Dzień dobry, Magda Bałkowiec. Cudze chwalicie, swego nie znacie. O tym, dlaczego warto promować dobre polskie produkty, rozmawiam z najpopularniejszym rolnikiem w Polsce, Adamem Kraśko. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Wiem, że jest pan tuż przed wyjazdem do ośrodka, w którym będzie pan stosował specjalną dietę. Zwraca pan większą uwagę na to, co pan je. A ostatnio powstał fanpage Rolnik wie co dobre, gdzie promowane są polskie produkty. Z czego wynika ta potrzeba?
Chcielibyśmy generalnie dzięki temu portalowi, dzięki tej stronie promować dobre polskie produkty. Osobiście uważam, że reklama jest potrzebna, pomimo tego, że tej reklamy już jest troszeczkę więcej, ale reklamy nigdy za, nigdy za dużo.
A polska żywność jest niedoceniana, jest jej za mało, nie ma już orężady na przykład w proszku ze słomianą słomką. Czego brakuje w polskiej żywności?
Ja myślę, że może nie to, że czegoś brakuje, tylko że nasze społeczeństwo już przywykło do zakupów w dużych sieciach, hipermarketach, a my chcemy pokazać to, przekonać ludzi do zakupów na małych targowiskach, na małych ryneczkach, gdzie mamy do czynienia z produktami świeżymi, dobrymi jakościowo i od polskiego producenta.
Nie mogę nie zapytać o uchwaloną ustawę dotyczącą wykupu polskiej ziemi. Ma ona ograniczyć ten wykup przez obcokrajowców. Niestety zdaniem części polityków i nie tylko obywateli, ograniczy ona też prawa polskich rolników. Na przykład przez pięć lat nie będzie można sprzedać ziemi, która pochodzenia ze Skarbu Państwa. Jak pan oceni te zmiany?
Osobiście uważam, że to ma swoje i dobre, i złe strony. To tak zwane handlowanie ziemią, no niestety miało miejsce, ale też problemem może być to, że tej ziemi nie można będzie kupić osobom prywatnym, którzy nie mają związku z, ze wsią, a będą sobie chcieli kupić kilka hektarów na przykład w celach rekreacyjnych.
Mhm.
I to mi się nie do końca podoba.
Często, akurat nie dzisiaj, bo dzisiaj jest pan przed wyjazdem na sportowo, ale często pan nosi drewnianą muszkę. Z czym ma to związek?
Ja myślę, że to, to moje noszenie tej drewnianej muszki jest czymś oryginalnym. No nie każdy, nie każdy takie muszki widział, nie każdy ma z nimi do czynienia. Chcielibyśmy, chciałbym osobiście też pokazać, że można nosić coś oryginalnego, coś naszego. Te muszki są e, związane z polską kulturą, bo mają polskie wzory, wzory ludowe i to jest fajne, to jest oryginalne. Taką muszkę nosi podobno D J Adamus.
E, Jeszcze chciałam zapytać o Puszczę Białowieską. Pan pochodzi z okolic Hajnówki, z właśnie z okolic terenów Puszczy.
Tak, dokładnie.
Teraz była no, dosyć duża afera dotycząca wycinki drzew. Dużo osób się sprzeciwia tej wycince. Ministerstwo tłumaczy, że ma ona na celu uchronienie przed kornikiem. Jak pan oceni z takiej prywatnej, prywatne pana zdanie na ten temat?
Moim zdaniem jednak ta wycinka bądź co bądź jest potrzebna. Jest potrzebna po to, żeby usunąć z organizmu, zdrowego organizmu puszczy to, co jest chore. Yy, można to porównać do zabiegów operacyjnych na, na, na człowieku. Jeżeli w organizmie ludzkim jest zalążek czy, czy coś, coś chorego, którego nie da się wyleczyć sposobami farmakologicznymi czy, czy, czy sposobami naturalnymi, to się dokonuje zabiegów. I uważam, że ta wycinka w puszczy jest takim zabiegiem.
Lato zbliża się wielkimi krokami. Wiem, że właśnie to, o czym mówiliśmy, pan rozpoczyna dietę. Czy możemy zdradzić coś na ten temat?
Możemy zdradzić coś na ten temat. Jeszcze dzisiaj wyjeżdżam do ośrodka pani Ewy Dąbrowskiej do miejscowości Go, Gołub. Gołub bodajże? Go, Gołubie.
Gołub. Tak się gołubie, nie?
Gołubie, przepraszam.
Przepraszam również.
I tam, i tam właśnie przez dwa tygodnie będę, będę na tej tak zwanej diecie.
I co pan tam będzie robił?
To będzie polegać na diecie warzywno-owocowej. Pierwsze trzy dni, z tego co wiem, to będą owoce, warzywa, jakieś sałatki, surówki, coś w tym stylu. Natomiast dziesięć dni soki, dieta, dieta płynna, dokładnie.
Płynna, płynna. Temat lata już został poruszony, to wiem, że pan szykuje trasę koncertową. Proszę coś więcej na ten temat powiedzieć.
No, w związku z tym, że pracuję nad swoim solowym materiałem muzycznym, e, przygotowujemy teraz trasę koncertową, mamy jeszcze wolno te, wolne terminy i promocyjne ceny, także zapraszam do kontaktu ze mną na moim profilu facebookowym, na moim e, fanpage'u również. Także myślę, że będzie warto.
I można pana zaprosić do swojej wioski, do miasteczka, nawet na wesele słyszałam, że też pan występuje.
Jak najbardziej. Jak najbardziej tak. Zdarzają się już takie przypadki, gdzie występowałem na weselach. Niesamowite uczucie. I myślę, że warto.
Życzymy, życzę rozwoju kariery i mam nadzieję, że dieta będzie pomyślna dla pana i, i pozytywnie wpłynie na zdrowie. I mam nadzieję, że po tej diecie, kiedy będą już pierwsze efekty, porozmawiamy <laughs> jeszcze raz.
Bardzo chętnie spotkam się z Panią, z widzami telewizji, których serdecznie pozdrawiam. Cieszę się, że mogę być dzisiaj razem z Wami i życzę wszystkiego najlepszego. Trzymajcie za mnie kciuki i pamiętajcie, rolnik wie co dobre.
Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.